Niech wam się spełnią marzenia najśmielsze. Życzę wam również uśmiechu, radości, bo pamiętajcie nasze hasło: radość to eliksir młodości. Wiek emerytalny po to jest nam dany, by realizować niespełnione plany. Emeryci dzielą się na trzy grupy. Pierwsza grupa idzie na emeryturę, siada w fotel i telewizor, tylko seriale przegląda. Druga grupa zajmuje się wnukami, a to już są zmęczeni i jeszcze bardziej te wnuki dobijają. A trzecia grupa, tak jak ja, właśnie realizują się. Nawet jak siądzie się na ławce, to jest jedna osoba, co będzie rozmawiała, a gdzieś w parku, a druga siedzi i nawet trudno do niej się odezwać. Ja z tych, że ze wszystkimi gadam. <laughs> Ze wszystkimi wszędzie rozmawiam. Jakoś mam wspólny język. Szybko trafiam tak do ludzi. Znam życie <laughs> przez tyle lat. W różnych sytuacjach się było, nie? Najpierw się goni. Okres, gdzie dzieci chodzą do szkoły, człowiek do pracy, tak jakby to jest trudny. A później już dzieci mają swoje życie, człowiek zostaje już taki sam dla siebie i wtedy dobrze, jak znajdzie zainteresowanie. Ja zawsze marzyłam, że jak będę na emeryturze ze śmiechem, bo człowiek nigdy nie myśli, jak jest młody, że będzie tym emerytem, nie? To, że będę śpiewała i tańce ludowe, dlatego że w podstawówce tańczyliśmy Mazura, poloneza i takie inne. Dzwonków dźwięk, dzwonków dźwięk, cieszy dzisiaj mnie. Oto dzień, radosny dzień, świat cały cieszy się. Na początku pamiętam ze starszą koleżanką, kiedyś wracałyśmy do domu, ona mówi: Kazia, nawet nie wiesz, jakie to ważne, spotkać się z rówieśnikami. Tak człowiek wychodzi z domu, ubierze się, mówi, spotkać się, to takie ważne. I chyba tym do mnie tak trafiła. Do Podgórskiego Walczyka trafiłam w 2007 roku. Przeszłam na wcześniejszą emeryturę, miałam chorą teściową i tak szukałam troszkę odskoczni. I wiedziałam, że tutaj jest taki śpiewający zespół i przyszłam właśnie teraz w tym okresie, jak śpiewali kolendy. Jak przyszłam, zostałam.
Przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole.
Po prostu czeka się na ten poniedziałek. My jesteśmy śpiewającym klubem seniora, ja zawsze mówię. To nie jest chór, tylko zespół wokalny. U nas każdy może śpiewać. Spotykamy się w każdy poniedziałek o godzinie 14. Tutaj w domu Mus. Zawsze mówię, że dom Mus jest drugim naszym domem. Przychodzimy, robimy sobie kawkę, śpiewamy. Nie mamy czasu na gadanie, jak już to w kółko się śpiewa. My mamy wszystkie utwory, numer utworu, tylko się otwiera i się śpiewa.
I tym razem będą żyć wiecznie.
Obchodzimy imieniny, urodziny. To już są przyjaźnie. U nas to atmosfera rodzinna. Wszyscy, nawet jeśli ktoś choruje, to ja z nimi kontakt trzymam, bo ludzie wiadomo, już od nas odchodzą, a później śpiewają w chórze anielskim.
Puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Jak tak się wróci po próbie, to jeszcze całe popołudnie w duszy gra. 16 lat jestem w zespole. Od 11 lat jestem przewodniczącą. Czuję się potrzebna, bo oni mi bardzo ufają. Nikt nie chce mnie zastąpić. W ogóle we mnie jest dużo energii. W śpiewaniu nawet wychodzi. Lubię takie żywe piosenki, kolendy też. A z dzieciństwa to kolendę pamiętam dzisiaj w Betlejem, czy przybieżeli do Betlejem. W Lubelskim urodziłam się, mieszkałam do lat 10. No i tam jeszcze się kolędowało z gwiazdą. Gwiazda się kręci, w środku światełko i się śpiewa pod oknem. Się podchodzi pod okno i krzyczą, można dom rozweselić?
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
U mnie się zawsze kolędowało w domu. Zawsze śpiewaliśmy kolendy. Teraz też, bo moi synowie są po szkole muzycznej. Przyjeżdża syn z gitarą i śpiewamy. Mąż jest góralem, więc ja zawsze robiłam góralską wigilię. Teściowa mnie nauczyła, dostałam przepis i obowiązkowo kwaśnica z karpi. Golcowie mówią o takim na mięsie, a my z karpi. Później strudel, to ulubiona potrawa mojego męża, do dzisiaj robię, bo to pracochłonne. W pewnym okresie to z 6 kilo renety robiłam, już teraz się nie daje, z 3 robię. <laughs> I oni to zjadają, moi synowie, wszyscy zachwalają.
Jestem z tych, co się budzę i widzę tak wszystko wesoło dzień. Nie zamartwiam się tak mocno. Tylko z tych optymistek, optymistycznie patrzę w przyszłość. Byłam już w podstawówce skarbnikiem. Później u syna starszego to wiecznie w tej trójce klasowej. Już taki człowiek jest, gdzieś go wyłapują. Lubię ludzi, ludzie mnie lubią. Koło mnie się dobrze czują. No, a ja przy nich. Mi są ludzie potrzebni. Ja bym nie umiała tak się odizolować i siedzieć w domu. To nie dla mnie. Lubię rozmowy. Tak jak porozmawiam, to tak mi dobrze. Teraz jak już tak się nie chodzi, to przez telefon. Mąż się zawsze śmieje, no, nagadana to szczęśliwa, nie? <laughs> Ja się dobrze czuję. Tak. Wesoła, w środku szczęśliwa, spełniona. Jestem kobietą spełnioną. A mało to kto tak może powiedzieć, nie? No, przeważnie ludzie narzekają, a ja nie. Trzeba samemu z siebie dawać coś, żeby tak było. Dużo ludzi się nastawia na branie, a to trzeba tak się otwierać do ludzi. I wspólnie umieć słuchać, pomóc, doradzić. Cieszę się właśnie z małych rzeczy, bo duże rzeczy składają się z małych rzeczy. Ja tak sobie spełniam marzenia. Jest mi dobrze. Wszystko się spełniło. Mam męża, rodzinę, dom. No, 53 lata po ślubie. Mąż też ze mną śpiewa. Założycielką Podgórskiego Walczyka była pani Maria Lewandowska. Jak ja przyszłam, to jeszcze ona rok była. Tak? 30 lat prowadziła ten zespół. Ci ludzie bardzo bliscy. Bardzo bliscy są. Ja tak kolejno dzwonię do nich, tak żeby pogadać. Zwierzają mi się. Pytam, czy czegoś nie potrzebuję, jak jest chora. Śpiewaj z rana, jak skowronek. Masz przyjaciół w każdym kątku. Wszystkich miłych, bez wyjątku. Do tych życzeń dołączamy szczęścia, zdrowia, pomyślności, miłych dni i upojnych nocy.
Dziękuję bardzo pięknie, pani kochana.
100 lat! Koleżanka chora i nie mogła przyjść na imieniny i urodziny miała, to podała nam, żebyśmy ciasto kupili, pieniążki i my kładziemy telefon na głośno mówiący i jej śpiewamy. I co z drugiej strony słyszymy? Szloch. <laughs> Ze szczęścia. W ogóle taka niepisana umowa, jak ktoś nie może przyjść w danym dniu, to już ja mam telefon. Dzisiaj nie przyjdę, bo jestem chora. Dzisiaj tamto, czy tamto, czy mam lekarza, nie? No to wszyscy mi meldują. Do nas przychodzą ludzie, ci, co chcą wyjść z domu. Są otwarci i dlatego może się tak dobrze dogadujemy. Pełne zaufanie jeden do drugiego.
W tej chwili mamy 20 osób. Najmłodsza w styczniu kończy 70 lat. <laughs> A mamy po 80 sporo. My, ludzie starsi, dajemy radość innym. Śpiewamy w domach opieki. Pokazujemy, że jeszcze można inaczej żyć, nie tylko narzekać, ale się cieszyć tym życiem. W szkole też występowaliśmy. Współpracowaliśmy z Muzeum Etnograficznym, tam występowaliśmy często, no właśnie z kolendami przeważnie. Jak jest senioriada w Toruniu, to też występujemy. A tu są puchary z naszych wyjazdów, z przeglądów. Nawet nie pamiętam, skąd ten liść był, już jest. Czwarty przegląd piosenki Biesiadnej Cygany 2015. Dużo wspólnie się przeżyło. Jeździmy na wycieczki razem, na przeglądy takie klubów seniora, do Unisławia, później do Golubia Dobrzynia, dawniej w Bydgoszczy, w Świeciu. Dla nas to nieważne już teraz, żeby robić karierę. My się cieszymy każdym dniem, który jest przed nami, żeby jak najlepiej go spędzić. Chcemy, żeby tutaj trochę osób więcej doszło, bo już się liczymy z tym, że te starsze już coraz słabsze. U nas nie ma takich wysokich wymagań. My nie śpiewamy z nut, tylko z serca. Za kolendę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy, a żebyście długo żyli, a po śmierci w niebie byli. <laughs> My już takich wielkich marzeń nie mamy, takich, że coś tam chce się materialnych. Nie, nie. My chcemy właśnie zdrowo i się spotkać. Przynależeć gdzieś, to jest bardzo ważne. Śpiew daje radość, poprawia pracę serca, reguluje oddech i my się tego trzymamy. Wpływa na zdrowie. W ogóle człowiek rozśpiewany, szczęśliwy. Tak 45 lat sobie idziemy walczykiem przez życie. Wesołych świąt życzymy dzisiaj wszystkim. Wesołych świąt, kolendy niechaj brzmią. Wesołych świąt dalekim i tym bliskim. Wesołych świąt, wesołych świąt.
Ładnie dygnijcie.
<laughs>